Siema, gram sobie w The Binding of Isaac, z dzisiaj Judasem, bo ma najwięcej rzeczy mu brakuje, żeby mieć taką ładną całą karteczkę zapełnioną. No i jeszcze Jacob i Ezaf, ale, ale, ale oni są inni. O, Robo Baby. Nie, nie zjadaj mi książki, proszę, przyda mi się. W ogóle na starcie widziałem bibliotekę, do której zajdę. Robo Baby, fajna postać. Ej, to jest inny Robo Baby niż się spodziewałem. Ale że na starcie Bookworm. Przypomina mi się wczorajszy odcinek, w którym mieliśmy Lewiatana na starcie, razem z Brimstone'em. Mam nadzieję, że teraz też będzie tak samo. Byłoby fajnie. Szkoda, że ten tak Robo Baby lata. A nie tak jakbym chciał troszeczkę. Nie oszukujmy się. Troszeczkę inaczej. <gasps> Nie, nie, nie zabijaj mnie. Dobra, wracamy po życie. Nie wiem, czy mi się chce kupy rozwalać. E, spieszyć się nie muszę, bo mam boss rusha zrobionego. E, mógłbym zrobić go raz jeszcze, żeby dostać przynajmniej przedmiot. E, ale nie potrzebuję jakoś bardzo. Musimy iść albo na... E, chyba Blue Baby nie ma zrobione. Tak, miałem zrobione Blue Baby i jakimś cudem miałem zrobionego szatana. Nie mam pojęcia, co się wydarzyło tam. Najwidoczniej gdzieś tam grałem jakąś postacią i musiał tam e, Dark Judas wlecieć e, na innej postaci. Dlatego mam tak dziwnie porozkładane na nim. Ale nie chciałbym zginąć. Ja ci kręcę, muszę wracać znowu po życie. Życie, życie jest nowelą, dziś zabrakło mi pół serca. Mi się śmiał, jakbym wleciał w ognisku, to by było y, turbo śmieszne, haha, śmieszne. Ja do sklepu chyba nie muszę wchodzić, chociaż mógłbym mieć coś za... Ale to jakąś bombę co najwyżej, turglingsy. Na kupa na środku zdążyła zginąć. Smutne, no coś poradzisz. Bardzo łatwy boss na tej postaci. Patrząc na to, że mam Book of uh, Belial. And... Mm, Arrow. Uuu. Patrząc na to, że mam Book of Belial i jeszcze dostałem Bookworma na starcie. No cudeńko, cudeńko. Nie muszę iść na Angel Roomy, bo mamy zrobionego Mega Szatana. Więc jedno z... O nie, czekajcie, ja to zrobię inaczej. Przepchnij to tu, to tu. Siup, no pchaj to. No weź to pchnij, no. Tam do ściany. Bo wiem, że to rozwali dwa klocki aż. A na tym byłoby mi zależało. Dobra, i to to samo. Tu już nie muszę tak daleko pchać, bo tu mamy kamień z bombą. Ale to pchać to jest tragedia tego. Czy to zdejmie to? Powinno. Dobra. Poszło. Co dostałem? Liczyłem na klucz. Nie dostałem klucz. O dziwo. Nie, nie pchajcie się, panowie, panowie, uspokójmy się. Wszyscy się uspokójmy. Bądźmy dla siebie mili, proszę. Bądźmy. Wredne kupy. Ten chyba się troszeczkę zgubił w świecie. No nie, no zużyję klucze do wejść. Lil Dumpy. Mała dupka. Mała dupka jest troszeczkę bezużyteczna. Nie, ona tak rzadko uderza, bo ona teoretycznie ma szansę e, na osłonięcie mnie przed atakiem, ale jakoś tak nie za, za, za bardzo działa zawsze. Oj! Dobra, mała dupka mi uratowała życie, bardzo się cieszę. O, pająki. Nie fajnie, ale soul heart zawsze. Bardzo mi się podobają y, kościane serca. E, bone hearty są zarąbiste. A to tylko dlatego, że jak oberwę i stracę pół czerwonego serca, nawet jak stracę całe czerwone serce, to póki mi te kościane nie zejdzie, to y, Devil Deala nadal mam. Coś pięknego po prostu, coś przecudnego, prze, przecudnego. To niezły, przecudny dzień. Bomba kolejna. Ja mam prawdopodobnie tutaj secret room. Nie mam. A, fajnie. Się dowiedziałeś. Wszystko jasne. No nie, nie to, że wiedziałem, że mi wskoczy na klatę. O, lipny czempion. Z muchą. I to jeszcze są w ogóle wybuchacze i ciężko mi jest jakoś tak go ubić, żeby nie zginąć. O, no wszystko jasne. Idź tam. Tu może być secret room. Serio, też nie ma? To wezmę. Oszukali mnie. A, tu u góry będzie. Co się stało? Ten tyłek też zabija? Mm, nie wiedziałem. Cześć. O, tu też nie będzie. Nawet nie muszę próbować. Ja ci kręcę, straciłem dwie bomby bezużytecznie. Jak mi przykro.
Tam mam książkę załadowaną i będziemy mogli iść na bossa. E, The Hound. The, The Hound. Chodź tutaj. Mam dziesięć damage'a prawie. Ej, bardzo dużo y, boostuje ten Book of Belial. Prawie cztery mi zboostował. A nie mam nic takiego specjalnego. Tak mi się przynajmniej wydaje, że nie mam. Gorzej, że ma takie randomowe ten. Nie wiem, ile ty bijesz, kolego. On ma randomowe brimstone co jakiś czas, tego się obawiam. Mm, dobra, Bone Heart dostanę. E, no wezmę te Mysterious Papers. No i tu mamy tragiczną rzecz. Nie wiem, czy Conjoin jest na tyle ciekawy dla mnie. O, pieniądze tam były. Czy Conjoin jest na tyle dla mnie ciekawy, żeby go brać jakkolwiek? Chyba nie. Dobra, stąd już nic nie uzyskam, niestety. Klucza nie znalazłem. Secret room. Tu nie, tu nie. Może być w takich dziwnych przejściach. Dobra, trudno, nie dostanę. Chyba serce gdzieś miałem i mogłem się cofnąć po serce. Ale tego nie zrobiłem. Czemu? Nie wiem, nie wiem, nie mam pojęcia. Teraz jak stracę tego Bone Hearta jakimś cudem. O, właśnie przypadkiem jak teraz prawie. Zdechłem. Ja cię kręcę, weź ubitą. Dobra, musiałem się... Wiedziałem, że oberwę, ale nie straciłem tego. Hmm, ciekawe. Dobra, tak czy siak, no szkoda, bo Bone Heart by mi się przydał. Mogłem, mogłem mieć pożycie. Jakkolwiek. <gasps> Miałem Robo Baby, nie pomyślałem. Ja cię kręcę, jeżeli to będzie run, w którym będę żałować, że nie mam pieniędzy, to bardzo mi będzie przykro. Znaczy pieniędzy, kluczy. Pieniądze mi nie są potrzebne w tej grze. A mam ich osiem. Chodzi o klucze. Hemulacria damage zwiększa. Mam mnożnik też na damage. I chodź, kręcę. Plus pięć damage'a. To ile mi da ten? Skoro pięćdziesiąt procent zwiększa, to mi da plus osiem aż? E, Ten, jak to się nazywa? Mm, tu bym sobie wszedł po ten kamień, ale chyba nie dam rady. Nie, nie ma opcji. Tutaj bym rozwalił. Nie doszła bomba. Plus osiem? By mi zwiększało Book of Belial, czy nie? Jakby to wyglądało? Ja ci kręcę, jaka potęga w ogóle. Zjadam wszystkich. Mniejsze tearsy i co z tego? Przecież wygrywam. Ej, oczywiście jak trafię, ale i tak, potęga sama w sobie. Skrzynka? O, ile bomb. Dobra, to idziemy po kamień z X-em. Może się przyda. Y, Ten klucz też bym wziął jakoś tak może otworzył, bo może będzie secret room. A szkoda. Och, niestety nic takiego nie ma. I patrzcie, nie trafię. Wiem, nie doszłoby do niego. A dostałem dwa klucze, więc się opłacało. Wow, bogactwo. Treasure roomy mamy, więc e, bym chciał sobie iść e, gdziekolwiek. Mam w ogóle osiemnaście procent szansy na Angel Roomy. Fajnie, jakbym dostał jeszcze jakiś właśnie mnożnik na damage. Jakie to by było potężne. Mam plus pięćdziesiąt procent. Przydałaby się jakaś If Mascara yy, i Sacred Heart. Ja już jestem szczęśliwy. I jeszcze, nie wiem, czy właśnie Cricket's Head też jest mnożnikiem na damage, czy tylko dodaje damage, nie mam pojęcia. Ale też by się przydał, tak? Profilaktycznie by się przydał. Kto, kto bogatemu zabroni, wiecie, o co chodzi. Dobra, ja mam golden klucz, więc chyba bym sobie przeszedł po całym piętrze. Nie, plus cztery, prawie pięć. Wcześniej dawało mi cztery niecałe. No to nie jest najgorzej. Ale wiecie, no mnożnik. A mam pięćdziesiąt procent, a nie, że ten. Ja policzyłem jako sto procent, czyli z trzy i pół można powiedzieć. Plus pięćdziesiąt procent to będzie jeden przecinek siedemdziesiąt pięć, no to wyszłoby coś takiego, no. Dobra, i przez to, że mam golden key, to ja bym się przeszedł jeszcze do sklepu. No i na przykład mam już dziesięć coinów i za to mogę kupić dwie bomby, klucz bombę, nie wiem, e, klu, klucz i baterię. Nie wiem, po co mi bateria, ale mogę, <laughs> kto mi zabroni. Zobaczymy, co to będzie. O! Box of Friends. Duplikuję moje familiary. Mm. Gdybym, kurczę miał, gdybym miał możliwość wzięcia dwóch przedmiotów aktywnych, czyli schoolbaga, musiałbym posiadać.
To jak najbardziej to by było bardzo ciekawe. Dwa Robo Baby, dwa Dumpy. No to by było ciekawe. Dobra, czy ja mogę go jakoś trafić? Dziękuję, że oczyściłeś troszeczkę nam tutaj pole do walki, przyjacielu. Ale jedynie co mi dasz to... O, mister Boom. Ej, sądziłem, że nic mi nie da, że da mi jakąś bombę zwyczajną. O, ten dostał odłamkami i zginął. Cześć, przyjacielu. Żegnaj, przyjacielu. dziesięć minut i Flood Caves. Wow. Wow. Mm, kurczę, nie wiem, czy chcę tu wchodzić w zasadzie. W zasadzie mógłbym. Oj, wiem, że się nie opłacało. Dałem bombę w zamian. Dobra, teraz żeby nie zginąć przypadkowo. Mam tutaj serce, przynajmniej połówkę. Starczy. Dzięki, mister Boom, witaj przyjacielu. Dobra, gdzie mogę mieć secret room? E, secret room mogę mieć tutaj. Wiem, że parę razy w odcinkach już mówiliście, gdzieś tam pod odcinkami pisaliście, że dlaczego ty nie odwiedzasz secret roomów, skoro masz możliwość? A nie wiem. <laughs> Nie czuję potrzeby zawsze odwiedzać secret roomów. Nie, nie są tak, atrak- tak atrakcyjne. Wiecie, nie zawsze w secret roomach jest coś, co by było potrzebne mi. Bardzo rzadko trafiają się tam przedmioty, zazwyczaj jakieś pieniądze, więc no, no nie zawsze jest mi to potrzebne.
Kolejne piętro. Uuu, ja. Na kolejnym piętrze będziemy walczyć z nie wiadomo. Hmm. Katakumby.
Misklika zrobiłem. Dobra, wracam z tym misklikiem najgorszym. Musiałem przepić się, wiecie, bo, bo już normalnie gardło siada. Oh yeah, pokonałem cię. Oh yeah, oh. Tu bym wszedł, gdybym miał troszeczkę tak pół serca więcej. Albo Soul Heart. Soul Heart byłby fajny. A tu bym wszedł, gdybym miał tak y, kościane serce mniej. No, tak by było. Jak stracę przypadkiem, to tam wejdę. Tam mi zabranie. Mamy klucz. Wow, wow, wow. Ej, Lil Dumpy mnie uratował, ale przez to, że odbił się chłop w moją stronę, to i tak oberwałem. To mi smutno. A masz. Mamie. Dobra, idziemy bić tego rag, Ragmana, mega, Ragmana. Ciup.
Dumpy! Dumpy, ty mój przyjacielu!
O, oberwałem i tak, mamy smutno teraz. Przeżyłem tylko dlatego, że Dumpy odbił chłopa w przeciwną stronę. O, i bardzo fajny kluczyk się znalazł tutaj. Jestem podekscytowany. Gwiazda betlejemska, ja to wezmę. Dobra, i wybuchnę go, bo co mi tam zrobi różnicę? Czy mieć Angel Roomę, czy y, Devil Deal, tylko żeby się nie wywalić teraz jak debil. Dumpy, jak ja cię kocham, przyjacielu, ty już drugi raz mi dupsko uratowałeś. Dobra, ona te ogniska się obije raczej. O, wiedziałem, że tak strzelisz, przyjacielu. Te ogniska więcej mu zadają niż ja. Wow, I'm excited weszło! I Mysterious Papers mi też weszło przy okazji. Dobra, wezmę sobie pół serca. Idziemy na y, Boss Challenge Room. Ale to za chwilę. Mam w ogóle crack, y, cracked key. Co mam w ogóle? Dobra, to razem mogę iść. Y, I chyba wiem, gdzie mógłbym użyć. Bo jest szansa, że jak użyję... Ale nie, to bym musiał mieć red key. Y, jeżeli ja bym użył sobie... O nie, I'm excited weszło. Niezbyt fajnie, użyję sobie. Ej, zla... ten, spowolniło mnie za bardzo. Ale ten I'm excited jest przerażający. Dobra, chyba zeszła. Nie, nie zeszło jeszcze. No weź już zgiń, proszę cię, przyjacielu. Oberwałem. Za całe serce mnie ugryzł. Ja sobie pójdę po ten, sol, tego Soulhearta, po czerwone serce.
Jest szansa na to, że ja dostanę. Co mi robi Lazy? Lazy Worm. A, spowalnia. O. O, widzicie, właśnie o to mi chodzi, że takie super, super, super secret room i tam są zazwyczaj przedmioty, prawie zawsze. Mogą być inaczej wyglądające. O, teraz przystojnie. Dobra. To mi nic nie da, prawda? Nie. Paralysis. O, tu mamy przejście dalej. Tu mamy bombiarza, a tutaj latanie! Jasne, że zużyję klucz. No przecież byłbym głupi, jakbym tego nie zrobił. Przyspieszyło mnie i dostałem latanie. Najlepiej użyć tej y, kraktki. I najbardziej przygłupowy moment, w który wleciałem w ognisko. Co dostałem? Bomby. Ej, zresztą do Curse Room zazwyczaj się wchodzi albo żeby znaleźć przedmiot jakiś randomowy, albo żeby dostać przejście na Devil Deala. A teraz przecież ja miałem już zrobionego Angel Rooma, więc nie wiem, po co wlazłem. Nie wiem, jakiś głupi jestem czasami. O, ty przeżyłeś. Ten jaki pozżerał wszystkich. Tu sobie wejdźmy. Oj, pobawiłbym się tą maszyną, gdybym mógł. O, ale pieniędzy mi sypło. Daj mi to serce. Chłop zamiast mi dać to serce, to pewnie je zabrał. Zabrał mi. I chciał mi zabrać. To sobie poradzę, no zabrał, zabrał mi. Ja mogę dostać sklep i treasure room chociażby. Treasure room byłby fajny akurat. Sklep może niekoniecznie jest mi potrzebny, ale treasure room tak dostać przedmiot z tego piętra. <laughs> Ale nie, ładny run. Na razie bardzo, bardzo przyjemnie się gra. E, szansa na to, że zdążę na... E... Ja w ogóle kiedyś tak grałem. Ja wiem, że się nie wysławiam do końca. To mi się zdarza często. Ale kiedyś właśnie tak grałem, że e, grałem powoli i wszystkie pokoje musiałem na każdym piętrze przejść. Tak po prostu, wiecie, w tą pierwszą wersję Isaaca grałem i mi się przyjemnie tak grało. Traciłem bardzo dużo czasu, bo jeden run nagle się okazywał nawet dobrymi przedmiotami, godzinę trwał. I to prawie zawsze. Teraz jednak zazwyczaj się spieszę na jakieś boss rushy czy coś takiego. Ale no, teraz, teraz jak sobie gram tak o, e, przyjemnie, że przechodzę sobie po prostu pięterka całe, to jest. No, przypomina mi się te, te, te stare czasy, jak grałem, no tam, nie wiem, sześć lat temu. Może nie, przesadzam, sześć lat, trzy cztery lata temu. A może sześć lat i ja może jestem aż tak stary? Ej, to jest fajne. Zeżarłbym mi trinket, który mam. I dostałbym coś innego. I ten, i, i nie mam trinketa. I mogę sobie wziąć kolejny, na przykład. A secret room mógłbym mieć tutaj? Ewentualnie tutaj. Nie, tu nie. Czyli tam prawdopodobnie. Dobra, idziemy na kolejne piętro. Mam mm, devsy teraz i pięć minut na przejście devsów. Dojście do dank devsów dwójki, albo devsów dwójki, albo czegokolwiek dwójki. Zrobienie boss rusha ewentualnie. Fajnie, jakby mi się udało zrobić boss rusha. Chciałbym. The World. Zarąbiście. Ja nie wierzę, że mam klątwę przejścia. Najgorsza klątwa świata. O, nie znam tabletka? Zawsze. Power pill. Wow! Ile ty masz życia, że ty nie zdychasz na strzała? Chłop dostał dziesięć damage'a i nie zdechł. Drugi też nie, o dziwo. Dobra, karta The World tutaj przyspieszy nam całe piętro, więc ej, może na tego boss rusha bym zdążył, jakbym się pospieszył? Kurczę, można by było. W ogóle Frozen Baby. O! Dzień dobry, to mi daje random efekty na Tearsy, nie? Chciałem zobaczyć, czy to był boss challenge room, czy zwykły challenge room. A i tak nie, o, teraz mógłbym wejść. To idę zobaczyć. Nie, to jest zwykły. To trochę smutno. Cześć, przyjacielu. O, życie, fajne. Nie, dzięki.
Ja ci kręcę, ta kupa. Ta kupa jest straszna. O, wy te, ten są tutaj jeszcze. Cześć, co tam u was słychać, panowie? Jak tam wam życie mija? Tu jeszcze coś biega. To już nikt nie biega, no. dwadzieścia pięć coinów, B F F biorę i idę stąd.
Oj, Lil Dumpy, jak ty jesteś przystojny teraz!
A gdzie jest mój Robo Baby? Proszę, Robo Baby z nami. Chciałbym pana zobaczyć. Ujs. Czy ja oberwałem? Ja oberwałem, prawda? I ja nie dostanę ten e, Angel Rooma. Znaczy dostawałem chyba na pierwszym poprzednim piętrze, więc mi nie, nie zależy jakoś bardzo. Ale jednak fajnie by było. Dobra, idziemy dalej. Ja mam tutaj Secret Room. I to będzie gdzieś tutaj? Nie wiem, z której strony tam wlazłem, do tego Secret Rooma.
O nie, najgorszy efekt świata mi wlazł.
Pieniądze sobie pozbieram, bo się przydadzą może. Dobra, już wiem, że nie zdążę. Nie ma opcji, żebym zdążył. E, nawet jeżeli te, tego bossa, co teraz będę bić się z nim, zrobię go w pół minuty, to nie zdążę na boss, y, boss rusha. Chociaż lafy. Oj, dostał jeszcze wybuchającym pociskiem. Biorę. O, H P upa dostałem. Zarobiście. To mi się podoba. To jest, no, podoba mi się. Podoba mi się. I teraz tak, bardzo bym chciał dostać boss rusha. Oj, Gwiazda Betlejemska. A bardzo bym też chciał... Co ja mam za efekt? Jakieś turbo małe pociski. Czym jestem? Czy ja mam efekt siku? Czy mi się range zmniejszył po prostu? Tak o. Twierdzi, że mam za dużo i się zmniejszył. Ejwas. Więc karta dur. Dobra. E, Ejwas tu powinien działać. Ostatnio, jak grałem sobie chyba samemu, prywatnie, a nie na odcinkach, to miałem coś takiego, że położyłem... A może to było na odcinku? Nie wiem, nie pamiętam, ale położyłem Ejwas, użyłem sobie i się postawił gdzie indziej. W ogóle w miejscu, w którym ja nawet nie stałem. To było smutne. Dobra, bo Gwiazda Betlejemska leciała w tą stronę. Eee, Large Junior, wiedziałem. Użyjmy tu sobie. Mam szansę jeszcze porobić? Jest jakaś taka mała szansa na porobienie matki. To jest taka turbo mała szansa niestety. Ten Magician przyda się. Tabletki matki użyjemy sobie przy okazji. Nieznana? Feromony. Hm. Przynajmniej wiem, że lecę w dobrą stronę, to jest fajne. Oberwałem! Nie wiem od czego, ale oberwałem, niestety. O, i ostatni sklep, do którego chciałbym zajść. E, o! A wezmę na przyszłość. Tam mi broń. Tam miałem życie jeszcze, ale to no już walić to życie.
Gwiazda Betlejemska, pospiesz się.
Potrzebuję cię. Jak ja jakimś cudem zdążę. Na boss rusha. A to jest teraz w którą stronę?
Dobrą, poszedłem. Aaaa! Spiesz się!
Mam pół minuty, żeby pokonać matkę. Pokonywałem matkę w mniejszym czasie. Berkano chciałem wziąć tylko, panowie. Nie wiem, co się dzieje. Pokonałem ją w pół minuty, nawet nie, w dziesięć sekund.
Ale turbo spocenie poszedłem.
Dobra, gdzie ja chcę iść? Na the chest bym se poszedł. czternaście kluczy. A na the chest se pójdzie. Dobra, mamy The Fool i mam Tearsapa. Parasnoid. Parasitoid w ogóle, to nie jest parasnoid. Jestem ten... Nie no, Tearsapa, smutną cytrynkę, y, cebulę. No ty masz boss rusha, to no, nie, ten, nie bawię się z wami. Tu nie wchodzę. Um, mógłbym tutaj pójść sobie, skoro teraz mam czas na spokojnie y, się zabawić. Ale bym wam dał te pieniądze normalnie. O, ale mi sypnął kasy.
Bo skatole? Fajny przedmiot. Ym, a tamten może randomowy dać, więc też by było fajnie. Secret roomik? Nie, niestety. Bardzo lubię secret roomy przy e, pokojach, które mają jakiekolwiek znaczenie. Jeju, co ja mam za efekty gówniane? Co to za efekty były? Ojeju. No nie, weźcie te efekty ode mnie. Kurczę, efekt obkrążenia świata. Left hand, wszystkie skrzynki są czerwone. Bardzo fajnie, lubię takie skrzynki. No nie, nie wciągaj mnie. O, a ja mam Giants, a się dziwię, czemu ten mam. A. Hmm, ciekawe, dlaczego mi się bobasy rodzą. Ciekawe. Dobra, to może być secret room. Będzie. Wiedziałem. Klucznik? Serio? Mógłbym dać parę kluczy, ale jakoś tak. No, nie. Ja hasza mogę zrobić. Dobra, wrzućmy sobie pieniądze. Bo to jest tak ostatnie piętro, ja jeszcze nic nie zrobię. Mogę sobie jeszcze tylko to kupić, zobaczyć, co będzie. O, przydatne. O nie, zablokowała się to tak jeszcze biednie. Ale ja cię nie lubię teraz, no, kolego. W ogóle e, przed zaczęciem odcinka grałem sobie e, ten, ranik zwykły, e, Isaacowy i powiem szczerze, że był turbo dobry. Miałem mm, Ludovico, mm, miałem jeszcze, jak się nazywa ten przedmiot? Doktora Fitusa i, i nawet mi się przyjemnie grało, ale stwierdziłem, że i tak jest do wywalenia, bo już miałem, nie wiem, miałem, miałem dyskieta, miałem jedno życie i szedłem na matkę Apollyonem, chciałem zrobić, znaczy The Beast, bo chciałem zdobyć alternatywną matulę. Znaczy alter, alternatywnego po Apollona, matulki alternatywnej raczej bym nie zdobył. Tu już nie mam trochę roomu, więc nie wiem, czy chce mi się robić ten pokój. Kurczę, dwie golden skrzynie. Oj, się turbo nie opłacało. Trzeba jakieś efekty turbo kręcącej się ściany. Oj, tu się akurat sypowali. Nie z mojej winy oczywiście. I w ogóle ja się boję tych pokoi. Te pokoje są straszne, proszę je zablokować, zbanować. Przecież jak ostatnio chłop mi się zrespił na mnie, to ja już mam... Normalnie, ja mam... Ja, ja mam... E, e, słowo zgubiłem. A! Ja mam koszmary. To nie jest to słowo, które chciałem użyć, ale pasuje. O nie, ej, naprawdę słowo zgubiłem. Teraz sobie nie przypomnę i będzie mi to męczyć pół dnia. Co ja za słowo miałem w głowie? Eee, sobie przypomnę. Czekajcie, dajcie mi chwilę. To było... To nie są koszmary, to są... Eee... Dobra, misklika zrobiłem, miałem najpierw zatrzymać. Dobra, znalazłem to słowo. Musiałem sprawdzić w internecie. A chodziło mi o traumę. Mam, mam, mam traumę. Nawet nie, nie wiem, o co mi chodziło z tą traumą. Już nawet nie pamiętam, bo to było z dziesięć tysięcy lat temu. W zasadzie z jakieś trzy minuty temu, ale zdążyłem zapomnieć. Ale ta trauma już siedziała mi w głowie. <laughs> I nie mogłem się jej pozbyć. Bardzo mnie to cieszy, że poszedłem chyba w tą stronę. Jeżeli chodzi o bossa. Nie no, ładne, kurczę, dziesięć damage. No, poszedłem w tą stronę, jasne, że tak. Chodź, chodź, ps, chodź, psz, a masz. O, a i tak nie mam trinketa, więc biorę. Mogłem iść od razu do góry. Znowu wpadłem w kolce. Kto je to postawił? Wow, ale ty jesteś duży przy, przyjemniaku. Czemu dostałem? Znowu się wysadziłem. Najgorsze możliwe te. Co to jest? The Emperor dostałem dwa razy. Jaka głupota. Ja wiem, co zrobić z tym The Emperor. Pójdziemy sobie na bossa, weźmiemy sobie później, wrócimy po to The Emperor i sobie pójdę na kolejnego bossa i proste. I na jakimś piętrze nie będę musiał przechodzić piętra, bo będę mógł iść od razu na bossa. Nie wiem nawet na którym piętrze. Mm, to będzie fajne. Coś przyjemniaku. Nie no, tragedia, nie potrafię trafić w nic. Uuu, wybuchnie. Serio, Majestica dostałem. O, czekajcie, bo nie, nieprzyjemnie.
Pyk! O! Spokójcie tam. Ten jeszcze chciał chlasnąć na końcu. Widzieliście to, jak mnie chlasnął? O, kamień z X-em. Czemu ty się w kupę zamieniłeś? E, przepraszam bardzo, bo mi się kolega w kupę zamienił. U, o, tu w ogóle coś będzie. Nie, mam dużo kluczy, to nie potrzebuję tego trinketa. A, tu idziemy. Nie potrzebuję otwierać skrzynek ani drzwi. A, to i to. Nie potrzebuję otwierać skrzynek ani drzwi wybuchami. To nie dla mnie. Ale on szybko zleciał. mister Fred. H P upa dostałem. Idę po ten, po, po kartę. Idę po ładną kartę. O, The Emperor by się nam przydał. Może nie mogę dwóch naraz wziąć. To jedną bym wzięła, drugą użył, żeby się tam teleportować do bossa. <laughs> Śmieszne. W ogóle, nie wiem, czy to mówiłem, możliwe, że to już mówiłem nawet na tym odcinku, ale moja pamięć zawodzi ostatnio. Przestała działać jak potrzeba. Fajnie na środku pokoju się stanęło. I y, oglądałem y, wczoraj sobie byłem na Czarnej Panterze. Y, w kolejnej części, wiecie, druga część Czarnej Pantery. Ale mi się podobała. To było turbo dobre, dobry film, polecam wszystkim. Bardzo fajnie upamiętnili, upamiętnili e, śmierć aktora. O, to pięknie to zrobili. Moim zdaniem, no cudeńko, po prostu cudny. Sam film cudny. Bardzo emocjonalny, więc jeżeli ktoś ma słabe nerwy, to, to lepiej iść z kimś, kto będzie przytulał. Nie, to, żeby nie spoilerować, bardzo, bardzo dużo scen w tym filmie było emocjonujących, takich grających właśnie na emocjach. Że tu, wiecie, tu się coś stało, tutaj opłakujemy kogoś, tutaj coś tam. Ja cię kręcę. Podobał mi się i bym sobie poszedł drugi raz, ale tak drugi raz pójść do kina to samo. <laughs> Chociaż raz miałem sytuację, a to było dawno temu, że wiecie, raz sobie poszedłem sam, raz ktoś mnie zaprosił, raz coś tam, raz coś tam i ostatecznie byłem z jakieś sześć czy siedem razy na Krainie Lodu <laughs> pierwszej części w kinie. No cóż, bywa. Ale to nie było tak, że ja sobie sam poszedłem, tylko właśnie gdzieś tam ktoś mnie zaprosił, tutaj coś sam, tutaj coś tam i, i nagle się okazało, że siedem razy byłem. Co to jest? Paralysis? Oj, wybuchy. Jakimś cudem nie oberwałem, więc jest dobrze. Kabel. Nie chcę. A gdzie moja w ogóle gwiazda betlejemska poleciała? Ja ciekawie. Czemu się... Kolejny mi się w kupę zamienił. O, panie profesorze, bo mi się koledzy w kupę zamieniają. Co ja mogę z tym zrobić? Ty wy się uspokój, co? O, przyjacielu. Straciłem serduszko. Moja gwiazda betlejemska jeszcze leci, czy ja po prostu... Nie, ja byłem szybciej od tej gwiazdy betlejemskiej, czy ona jeszcze leci? Jest, ta to samo chodzi. Ona jeszcze leci? Czy ona już dawno doleciała? O to mi chodziło. Nie, ona nie doleciała jeszcze. Wszystko jasne. O, chłop się zamroził. Nic mu nie zrobiłem, a się zamroził. Lil Dumpy, nie strzelaj teraz, bo się zestresować można. Tragicznie ład... powoli go bije. No mi tears jakoś tak dziwnie latają. Patrzcie, co się dzieje. Mam anti-gravity na tearsach mi się załączyło. Ej, tam chłop żyje. Oberwałem. Wlazłem w niego niepotrzebnie. Spokój! Spokój! Wyłącz ten karabin! Łowca zaczął z karabinu strzelać. A tak, gwiazda betlejemska sobie dopiero przyleciała. Mm, dobra, idziemy najpierw tutaj. U, u, biorę to. Plus jeden damage, serio? O, tu jest. Idziemy tutaj. Siup! Ej, to jest bez sensu, przecież ja... O, po co ja to kupiłem? E, znaczy wziąłem. W zasadzie kupiłem. Przecież ja mam... No, dobra, nieważne. Jeszcze ja wydam pieniądze teraz. E, nieważne, bycie debilem czasem. Monstro Lung. Kurczę, kurczę. Dobra, no to nad tym się jeszcze chwilę zastanowię. Fajny wybór. E, Nancy Bombsy? Nie, no Roid Rage'a. Roid Rage'a sobie weźmiemy. Tutaj raczej wszystkich nie otworzę, obstawiam. Fajnie by było. Jakbym pootwierał wszystkie. Tutaj mogę troszeczkę w tą stronę bardziej. O.
Oj, tu sobie potwierajmy dodatkowe bomby. Screw. Tears up. Mam maksymalne tearsy, już wiem tylko tyle. O, Gwiazda Betlejemska bardzo fajnie sobie stanęła randomowo w miejscu. Cyk, cyk, cyk. O, i mamy to, co chciałem. Crawl space. Lusty Blood! Plus damage będziemy dostawać na bossie. Mhm. Ja bym wziął tego Monstro Lunga. Chociaż to bym, turbo może mi zepsuć grę całą. I, i, i pewnie nic nie zrobię. Dzięki temu nic nie uzyskam, ale biorę Monstro Lunga. Tearsy mam nawet spoko, więc <laughs> ja się kręcę. Jedno uderzenie i zabijam chłopa na strzała! Oj, minus pół prawie. Ja nie mam załadowanego, mam baterię jakąś? Mam. Przecież ja nie mam tego. Załadowanego nie miałem. Książki. Dobra, tutaj sobie ładujemy szybko, szybciutko. Znaczy szybko, to nie jest szybko. Nie, ten Monstro Lung troszeczkę popsuł grę właśnie. W tej chwili. Bo ładnie go bije, fajnie on damage obrywa. Ale y, dużo szybciej bym strzelał po prostu. Jakbym. Tam chłop się rozpadł. A ja muszę do końca naładować, żeby strzelić. A. Tam jakieś efekty na pociski czasami wlatują i go biją mocniej. Też fajne. O nie, ja nie ładuję do końca i ja nie strzelam w ogóle. Żeby nie oberwać niepotrzebnie. Ostatnio probiłem prawie na dwóch sercach, prawie, bo zdechłem. Ale prawie probiłem. Pamiętam, jeszcze jak dziś. O nie, ładuj do końca te pociski! Zwiększyło mi damage plus trzy aż. Hopa! O, Lil Dumpy! Ja nie wiem, co tam się odwala wszystkiego. Przynajmniej wiem, ile mają życia wszyscy. O tak, tego na pewno wiem. Dobra, tak, żeby nie oberwać. Nie oberwałem! Ma już połowę życia, nie jest źle, tylko no... Moje pociski są tragedią życiową. Ej, weź, idź stąd. Ładuj to do końca, ładuj to do końca. Ja muszę pieniądze zbierać stąd, bo... O, temperancę. A sobie wybuchnę czemu. A, plus jeszcze trochę damage'a, jak najbardziej wezmę. Ej, pociski! Pociski z każdej strony! Halo! Z góry lecą jakieś. Teraz z dołu lecą. Teraz od boku lecą. Porwałem, nie fair. No to było nie fair, ja w ogóle nic nie widziałem. Mam już trzy życia tylko. Ładuj to do końca, proszę ciebie, kolego. Kupę się zamienił. Plus dwa życia dostałem. O, jak ja y, lubię szczęście w tej grze i że wypadły mi dwa serca. <laughs> Podwójne serce mi wypadło z kupy idealnie. Ej, bo trochę się tak jakby pociski połączyły ze sobą. Halo, proszę to naprawić. Ej, się uspokój! Uspokój! Halo! Ej, znowu strzał tym samym tym pociskiem, nie można tak! Trzy razy! Uspokój! Nie, no ja ci dupę skopię teraz. Nie, masz pecha teraz. Dobra, bo ja nie wezmę tych serc zaraz, jak oni tak się będą porozpalwywać. Pokonałem go, nawet nie wiem, co go biło. A moja kulka na nim leżała i dostałem betrayal. Betrayal. Dobra, bo ja bym chciał jak najwięcej tych coinów. A my idziemy i tak do góry, więc co za różnica. Weźmiemy sobie serce. Hyc! Do góry. I stąd nic nie dostanę, więc od razu użyjemy sobie kartę uh, The Emperor. Przecież mogę sobie tu wejść na przykład. O. Dostać. Tears upa. Dzięki, na rabyki. Sia i zack. Jak szybko ci dupkę skopię? Szybciutko ci skopię dupę. Wiesz co? Hush poleciał w dziesięć sekund. Ty, dobra, walczyłem z nim jakieś pół godziny. Dobrze, że wy to widzicie w przyspieszeniu, bo normalnie zasnęlibyście. Dosłownie byście zasnęli. Fajnie, jakbym mógł też takie, wiecie, jakieś jedna milionowa szansa, jak mam właśnie te pociski zamieniające w kupę, że jest taka jedna milionowa szansa, a ja w ogóle nie użyłem tego, Beliala. Że y, ten, że, jak to się nazywa? Że jestem w stanie zamienić bossa w kupę, to by było zabawne. Oj, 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 iPekak. Ale to mi zepsuje grę, ja, nie, <laughs> ja, ja tu jestem, dobra, hush, no i hush mam zrobionego. iPekaka ja bym wziął, bo to jest turbo zabawne. A to mi, to mi zwiększy jeszcze fire rate'a, o ileś.
Przecież ja będę pół godziny ładować. Dobra, jak pokonam już wszystkich tutaj i nie będę miał przejścia na Delirium, chłop zniknął mi podczas strzału. Strzelam do chłopa, on se zniknął. O, i znowu się teleportował. Czemu wy się teleportujecie? Jak już wszystkich pokonam i nie będę miał przejścia dalej, to biorę I P K K. Tak, i zobaczymy, jak on działa. To może być ciekawe przeżycie. Co to za tabletka? Speed down. To nie jest fajna tabletka, powiem szczerze. Jezu, mogę coś dostać na Tearsy? Ja wiem, że dostałem. Ja w ogóle mam maksymalne Tearsy, zacznijmy od tego. Ja już większych nie mogę mieć. Chyba że dostanę jakieś, wiecie, tear delay. A tak może być. Nie trafiłem w niego! Jaka tragedia życiowa. A baba, o ja, co tu baba? Larry Junior. Wiedziałem. No jak was dużo tutaj! Spokójcie trochę. O, grzyb. Nie, ja chcę grzyba. Jedne, jednym strzałem mu pół życia zabrałem. Nawet więcej niż pół. Ja w ogóle nawet w niego nie strzelałem, a on zginął. No cóż, takie życie. Cześć, znowu cię słychać. Moje pociski, które się rozpadają, one strasznie dużo damage'a zadają przeciwnikowi. O, siema, Brownie. O, długo się nie pobawiliśmy, przyjacielu. Ciup! O, ale to było niefajne. Bardzo niefajna skrzynia. Proszę takich więcej nie dawać. Byłem pewny, że zwykłej i od razu otwierałem. Bez zastanowienia.
Jum.
O tak, to mi przydacie. Dostałem bombę i pieniądz. Jeżeli zrobię jeszcze Delirium, to będę zadowolony, bo w zasadzie będziemy mieli już prawie wszystkie rzeczy na Judasie zrobione. Bo mamy... Co nam brakuje tak naprawdę? Teraz robimy Blue Baby i raczej go zrobimy. Zostanie nam tylko pokonanie e, matki. E, True Mother, czy jakkolwiek ona się nazywa? Mother chyba. I tylko pójście na szatana, czyli dwie rzeczy. Jak zrobię Delirium oczywiście, teraz. Jak nie, to trzeba będzie jeszcze Delirium pójść, czyli trzeba będzie jeszcze raz Husha kliknąć. Się zastanawiam, czy robienie Husha jest sensowne, jak nie idę na Delirium. Nie wiem, nie mam pojęcia. Bo i tak będę musiał później pokonać Husha. No, nie wiem, nie wiem jak to działa. Nie wiem jak działa mój mózg. Chyba nie działa, przestał działać. Ty jesteś ostatni? Dałem klucz, serio? Teleport! O, miałem serca, nie wziąłem. Dzięki za pi- klucz. Pieniądz, tak, to był pieniądz właśnie. Wow. Bardzo mało skrzynek dostałem. Wezmę. Co mi tam? <laughs> Jakie to jest głupie. I to się będę jeszcze okrążać wokół mnie, więc ja mogę jeszcze tym uderzać przy okazji. Przegrałem gierkę przez to, co zrobiłem. No, turbo przegrałem gierkę z tym debilem czasami. Czasami się zdarza u mnie też. Chociaż! Wiem tylko tyle, że jak chce się uderzyć przeciwnika w jakiś fajny sposób, ale nie, one się... One się blokują o uderze te, o ściany. Mam dwa razy The Stars? Nie, Hierophant tu leży. Co za oszustwo, halo. Idę po życie, bo tam zostawiłem. Eee, ślub? Wow, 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 wow. Dobra, nawet zabawne. Jera! Mm. Będziemy mogli jakąś skrzynkę zdublować. Teraz dostałem Bad Shipa. Mi smutno teraz. Nie, naładowałem do końca! Ale jak widać... No cóż. Jak widać y, tutaj na załączonym obrazku, moje familiary, które mam ze sobą. O. Dobra. Dobra, niech przestanie pociski mieć. Dwa życia straciłem, ale no cóż. Lil Hunt. Kurczę, się opłacało walić te dwa życia, które straciłem. Zaraz dostanę kolejne. Cyk, ale mi speeda zmniejszy. Mam conjoina? Conjoin mi się odpalił jeszcze. Nie wiem, czy potrójnie strzelam, chyba nie. Trochę wolniejszy jestem, ale i tak potężny. Jak ja bym wziął teraz I P K K, to ja sto procent przegrałem.
Ja, ja bym, ja... No bo wiecie, jakbym nie miał tego... Jak to się nazywa? Tej planety. Tiny Planeta ona chyba się nazywa, czy tam Lil Planeta, czy jakkolwiek to się nazywa. Nie chcę. To, to I P K nie zrobiłby mi jakoś bardzo dużo. Ale patrząc na to, że mam tą małą planetkę, to, to tu się za dużo dzieje, wydaje mi się. Dobra, idę tutaj, tak będę się wracać po I P K K jeszcze. Ojej, bossa będzie ciężko pokonać, ja nie widzę pocisków jego. Dobra, nieważne, żartowałem. I nie mam przejścia dalej, co oznacza, że idziemy po I P K K, idziemy zobaczyć, jak on działa. Ale będę musiał stanąć sobie przy ścianie od razu. Znaczy przy wyjściu, bo jak ja strzelę tym I P K-kiem i on będzie miał tysiąc pocisków kręcących się dookoła mnie, to ja zdechnę. Ja jestem pewny. Ale najpierw przejdźmy całe piętro, to jest moja ulubiona zabawa, przechodzenie całego piętra. A właśnie, gdzie jest moja gwiazda betlejemska? Co się z nią stało? Ona została na tym? Na haszu? Ona leciała ze mną tutaj? Nie wiem. Nie mam pojęcia. Dobra, idę po tego. I P K K, cyk. Tearsy zero trzydzieści. Nie wiem, czy mniejsze miałem kiedyś.
Szup!
Wiedziałem. Wiedziałem, że tak będzie. <laughs> To było turbo wiadome przecież. Przecież to jeszcze jakby się rozpadło na mniejsze i te mniejsze jeszcze by wybuchały. To jest reakcja łańcuchowa. Mam sześćdziesiąt damage'a. Ostatecznie. trzydzieści, zero trzydzieści tearsów. A, jakie tearsy? O, to jeszcze mi dubluje damage.
Szup! Eee! Eee!
<laughs> Nie sądziłem, że tak będzie działać. Cóż, było miło, ale się skończyło. Widzimy się w następnym odcinku. No i trzym się!